Tomasz Jakubiec po wygranym pojedynku na Spartan Fight 5. Przede wszystkim no, gratuluję tego pojedynku, bo wiem, jak ciężkim rywalem jest Kamil, no i schodził z 8-4, powiedz, czy czułeś jego siłę?
Siłę nie czułem, też jestem teraz, uważam, że silny. A kiedyś walczył w 8-4, no ale ostatnio to już zeszedł do 77, myślę, że to tam nie robiło różnicy.
Tak, tak.
Jak umiem zejść do 77, no to super.
Ale muszę przyznać, że byłem zaskoczony faktem, że to ty dominowałeś w zasadzie w tej płaszczyźnie parterowej. No całkiem nieźle też sobie radziłeś w stójce, ale w tym parterze w zasadzie ty miałeś przez większość czasu taką dominującą pozycję.
No tak, chyba wbrew pozorom jestem, mówią, że dobry w tych poprzednich walkach może nie wychodziło mi to tak najlepiej, nie pokazałem to za dobrze.
Coś w tym jest.
A teraz myślę, że fajna walka, dobrze się czułem. Trenuję w Bastionie parter, wiadomo, z najlepszymi chłopcami. Tomek Kamiński bardzo dużo mi pomaga w tych przygotowaniach. Tomek Kamiński super czarny pas, ciężki, waży 100 kilo, cięższy od Kamila. Także radzę sobie fajnie. Tomek Kamiński nie, że radzę sobie z nim, tylko mówi, że fajnie sobie radzę, no to wiedziałem, że sobie poradzę z każdym w mojej kategorii wagowej.
Ale muszę przyznać, że właśnie widzę duży postęp nie tylko w parterze, ale w ogóle agresja twoich uderzeń poszła bardzo do przodu.
Tak, od jakiegoś czasu trenuję w Paco Team Katowice pod okiem Witka Kostki z taką ekipą, że uważam, nie ma lepszego klubu stójkowego w Polsce.
Ty zdaje się tak na stałe bądź na wyłączność w Polsce związałeś się ze Spartan Fight, tak? Powiedz powody takiej decyzji.
Tak, uważam, że ta federacja super traktuje zawodników, którzy są na kontraktach. Ekstra od nich mam warunki, pomagają mi bardzo dużo w moich przygotowaniach. Mogę się zająć, można powiedzieć, tylko trenowaniem. Dlatego się związałem z tą organizacją i myślę, że ona będzie się rozwijać z gali na gali coraz lepiej i będzie najlepszą organizacją w Polsce.
Powiedz jeszcze, nawiązując do pojedynku, w momencie, kiedy zamroczyłeś Kamila w drugiej rundzie, ja widziałem większość walk Kamila i jeżeli on przegrywa, to właśnie w taki sposób, że po prostu taki grinder do samego końca po prostu tak dojeżdża, że tak powiem. Spodziewałeś się właśnie, nie podpalałeś się za bardzo, spodziewałeś się, że tak to będzie?
Nie podpalałem się, bo wiedziałem, że już zostało z 30 sekund w tej drugiej rundzie. Wiedziałem, że jak wyruszę teraz z całej siły, przez te 30 sekund może mi się nie uda go skończyć, sędzia nie przerwie tego pojedynku, a później będę miał ciężko w tej minucie na trzecią rundę dojść do siebie. I to mogło zaważyć o pojedynku. Dlatego podeszłem z taką chłodną głową do tego.
I rodzina to już stały element chyba jako twoi fani na każdej twojej walce.
Tak, rodzina, sponsorzy, a teraz jeszcze zyskałem bardzo dużą grupę fanów, którzy mnie wspierają i przyjeżdżają dopingować.
Była, tak? Dziękuję bardzo i gratuluję w takim razie.
Dziękuję bardzo. Mogę tylko szybko jeszcze podziękować moim ukochanym sponsorom.
Jasne.
Śląskiej Giełdzie Kwiatowej, Bioenergii Silesia, firmie Manto, Vega Sport, Krakowskie Rondo i Dobry Serwis.
Gratuluję jeszcze raz.
Dzięki. Cześć.
Powodzenia.